Już dziś wieczorem startuje druga runda rajdowych Mistrzostw Świata, zimowy rajd Szwecji. Do zawodów zgłosiło się ponad pięćdziesiąt załóg, w tym dziewięć w samochodach najwyższej klasy Rally One.
Seitsemän yli. Ja
Przed właściwą rywalizacją rozegrany został odcinek testowy, na którym najlepiej poradzili sobie Kalle Rovanperä i Jonne Halttunen, pokonując o jedną dziesiątą sekundy swoich rodaków duet Esapekka Lappi i Janne Ferm. Na trzeciej pozycji uplasowali się Takamoto Katsuta i Aaron Johnston ze stratą trzech dziesiątych sekundy. Wszystkie załogi pokonały shakedown trzykrotnie. Cztery razy na trasie pojawiali się za to Elfyn Evans i Scott Martin, tracąc w najlepszym przejeździe niespełna sekundę do Rovanpery. Czołową piątkę zamknęli Craig Breen i James Fulton.
Open four left long, tight ladies four sharp, caution don't entry, five right, open.
W kategorii W R C dwa najlepszy czas uzyskali Solberg i Edmondson, pokonując o trzy dziesiąte sekundy Veiby'ego z Eriksenem. Osiem dziesiątych stracili Suninen i Markkula. Na czternastym miejscu sklasyfikowani zostali Michał Sołowow i Maciej Baran, najszybsi w W R C dwa Masters Cup. O godzinie siedemnastej trzydzieści pięć rusza studio rajdowe, po którym przeniesiemy się na ceremonię startu. Dziś wieczorem transmisja z pierwszego odcinka specjalnego. Wszystko na żywo obejrzycie na antenie Motowizji.